I kolejni już w moim filmie goście specjalni. Mam przerwę teraz właśnie na posiłek i jem tego mojego oscypka. Pan powiedział, że oscypek to nie jest ser. To jest oddzielna kategoria. No. Zawsze myślałem, że to jest rodzaj sera, no ale to jednak jest oscypek to oscypek, a ser to co innego.
Wiecie, jak to u nas gadają? Życzcie, a będzie ci życzone.
Ciężko tyrają ci górale. Plan jest taki, że teraz się chciałem w schronisku napić kawki. Emporium. Pewnie każdy podobnie myślał jak ja, że tu się napije kawki. Tu kolejka jest, przepraszam?
Chyba tak. Tak, do toalet.
Aha, do toalet, aha. Tak jak zamawiałem, mocna i sypana. Schronisko wybudowane było już wiele lat temu i zaprojektowane też bardzo dawno. No i chyba nie przewidzieli Projektanci, ani budowniczowie, że będzie taka ilość turystów w tym schronisku i składanie zamówień i odbieranie potraw i napojów. Wszystko jest w jednym rogu upchnięte, dosłownie w jednym rogu. Więc wszyscy, którzy chcą coś tamkolwiek zjeść, muszą się w tym rogu znaleźć. Tylko kwestia, czy razem w jednym czasie, czy uda się komuś jakoś tam wyczekać momentu, kiedy będzie mniejsza kolejka. No, bardzo zła organizacja, złe zaprojektowanie tego punktu wydawania potraw. No ale schronisko już ma swoje lata, więc pewnie nie już pora na jakieś zmiany. Uzmysłowiłem, że w ostatnich latach bywam w Zakopanem 2 albo i 3 razy w roku. I się zastanawiam, kiedy to mi się wreszcie znudzi, ale jeszcze mi się nie znudziło. Właściwie takie pierwsze doświadczenie moje z grzaniem, z gotowaniem, z grzaniem właściwie jedzenia w terenie, w plenerze, to było tu w Zakopanem. A teraz dziś nie wziąłem ani palnika, ani kubeczka do gotowania, no bo już nie chciałem tego nosić, bo w zasadzie miałem tylko w planie kawkę na ciepło. Ale wymyśliłem teraz, że w zasadzie by wystarczyło mieć te takie pastylki, takie paliwko turystyczne. I chyba zamierzam, chyba to kupię i zobaczę, jak to będzie grzało, jak to się będzie spisywało teraz. Pamiętam kiedyś te pastylki miałem, używałem, ale one były takie, one dawały trochę taki zapach nieprzyjemny. Ale coś może zmieniło się, muszę to sprawdzić. W tym sensie te pastylki by były lepsze tu w górach niż palnik, bo nie trzeba wtedy brać ani butli gazowej, ani palnika samego, tylko po prostu sam kubeczek malutki i te pastylki i ewentualnie wodę na kawę. No i na kolację udało mi się zgodnie z planem. Będę miał smażonego oscypka i takie kotleciki drobiowe jeszcze mam z domu.
Używałem ostatnio takiego palnika wysokiego na butlę nakręcanego, nakładanego, zapinanego właściwie, ale tu wziąłem ten taki płaski, ten w sensie niski, dlatego że tutaj no zakładam, że będę smażył jeszcze w takiej wietrznej pogodzie jutro. Też planuję zrobić takie samo danie na słowackiej stronie. No ale jak wieje bardziej, no to lepiej, żeby to było niskie, to wtedy działa ta zapórka od wiatru. A w tamtym wysokim, no to niestety, ale większość tego ciepła ucieka. No chyba gotowe już. Wystarczy, podejrzewam. Gorące. Ale pycha. Rozpoczynam drugą fazę operacji, czyli Tatrzańska pętla. Minąłem właśnie miejsce po granicy polsko-słowackiej. No i znalazłem wreszcie takie miejsce <clears throat> 30 km przed Tatrami Wysokimi, przed tą miejscowością na Słowacji. Już myślałem, że nie znajdę w ogóle jakiegoś miejsca do śniadania. Na początku tej trasy, tej pętli tatrzańskiej, była cała masa takich stolików zadaszonych, bardzo ładnych miejsc, a potem jak ja potrzebowałem, to już nie mogłem znaleźć. No ale widzę, że jest bardzo przyjemne miejsce. Tu sobie zaraz zrobię śniadanko. Akurat z tego miejsca nie widać gór, no bo góry są tam i to są rzeczywiście Tatry. W tamtym kierunku jest miejscowość Tatry Wysokie, tak się nazywa miejscowość.
To jest bardzo ciekawe zjawisko i takie fajne wrażenie, jak się patrzy na góry, na Tatry, właśnie mając za sobą południe, czyli patrzymy na Tatry od południowej strony, czyli patrzę się na północ i widzę Tatry. To jest, no dla mnie przynajmniej, to jest takie porównywalne wrażenie do tego, jak jestem nad jakimś morzem na południu Europy albo na przykład na Bornholmie i widzę morze, ale patrzę na niego nie na północ, tylko na południe. No niektórzy, ja mam takie właśnie poczucie kierunków geograficznych i to dla mnie jest takie właśnie bardzo fajne wrażenie. A tu, no akurat mówię, no nie widać stąd, ale tam są właśnie Tatry, czyli patrzę tam i patrzę na północ i widzę góry. No ciekawe wrażenia. No i bardzo, bardzo ładny, bardzo ładna droga, bardzo ładne trasy. Przyznam szczerze, że tu jadę sam i tak chwilami mam takie wrażenie, że nic nie jedzie, ja tylko tu sam jeden jestem. Trasy takie trochę dzikie, kręte, bardzo ładne zresztą, no ale jednak. No ale jakoś przejechałem, no, jestem mniej więcej w połowie drogi tej pętli, <clears throat> może trochę dalej nawet niż w połowie. Zobaczymy, jak będzie dalej. Pilnuję teraz patelni. Jeszcze jak tak piję tą herbatkę, to chciałem powiedzieć o ciekawym spostrzeżeniu. Odkąd zamontowałem tę owiewkę dolną pod silnikiem, to zauważyłem, że gorące powietrze z silnika wieje mi teraz na dół nóg. To było szczególnie takie wręcz nawet nieprzyjemne, jak było bardzo gorąco w tamtą stronę, jak jechałem, czyli do Zakopanego. Bo po prostu mnie to wręcz, no może nie parzyło, ale było bardzo gorące. No ale tak myślę, że w chłodniejsze dni to może być takie centralne ogrzewanie motocyklowe. Mam nadzieję, że to nie wpływa jakoś na przegrzewanie silnika, bo to powietrze po prostu jest kierowane przez tą owiewkę jak gdyby takim jednym strumieniem właśnie na nogi kierowcy, a wcale nie, no tam nie zostaje, gdzieś tam nie jest trzymane przy silniku, więc myślę, że chyba się dobrze będzie chłodził. Ale chodziło mi głównie o efekt estetyczny, a tymczasem zrobiłem całkiem niezamierzenie centralne ogrzewanie.
Przede mną ostatni odcinek <clears throat> pętli tatrzańskiej. Większość z tych odcinków, może nie większość, ale dużą część tych odcinków przejeżdżałem przy różnych okazjach innych podróży, ale nigdy tak w całości, nigdy tak nie jechałem właśnie od Chochołowa do Zakopanego od strony Popradu. Bardzo fajna wycieczka. Na razie jeszcze nie podsumowuję, bo jeszcze jestem w trakcie, ale póki co bardzo fajnie idzie.
Jeszcze małe zakupiki w sklepie spożywczym i jadę na malutki spacerek po Zakopanem.
Dobiega końca moja samotna wyprawa w Tatry. Jestem już w połowie drogi do domu. To były 4 dni samotnej wyprawy. Wszystkie cele zostały osiągnięte. To znaczy był piękny spacer po górach, po Tatrach. Przejechałem pętlę tatrzańską motocyklem od słowackiej strony.
Spędziłem te 4 dni bez chwili nudów. Potwierdzam słowa wytrawnych turystów motocyklowych, którzy zachęcają do samotnych wypraw motocyklowych. Rzeczywiście to jest nic strasznego. Podczas takiej wyprawy ciężko się nudzić. Natomiast jest cała masa korzyści. Na przykład nie musimy się martwić tym, że nasz towarzysz czy towarzyszka będą zmęczeni, zniecierpliwieni, będą pytali, dlaczego taka zmiana planu, będą chcieli postój w innym momencie i tak dalej, i tak dalej. Kiedy jadę motocyklem i ktoś jedzie z tyłu czy na innym motocyklu, zawsze czuję taką obecność tej drugiej osoby i nie jestem taki w pełni skoncentrowany na tu i teraz. Natomiast jadąc samotnie, cały ten czas podróży to jest po prostu jedna wielka medytacja. Doskonały czas relaksu dla umysłu, świetna forma odpoczynku. To były 4 dni. Podejrzewam, że 7 dni takiego wyjazdu też by były dla mnie doskonałym wypoczynkiem i na pewno by nie było nudów. Dziękuję za wspólne oglądanie filmu. Mam w planie następny, tym razem nie będzie to film o podróży, ale to będzie taka przygoda bushcraftowa. Także zapraszam, a teraz dziękuję za wspólne oglądanie i pozdrawiam. Do zobaczenia.